Ostatni karton książek, zaraz zabieram go do studia, a jeszcze pokażę wam to, co wam pokazywałem wczoraj, blanciarze, drugi blanciarz, tu jest jeszcze o podpis. No koledzy, chodźcie. Najbardziej w tworzeniu przeszkadza perfekcjonizm, chęć stworzenia czegoś, co będzie idealne, perfekcyjne. I wydaje się, że perfekcjonizm jest dobry. Jeżeli ktoś by zapytał na rozmowie o pracę, to jakie są twoje wady? Perfekcjonizm albo za bardzo skupiam się na pracy. Dlaczego perfekcjonizm jest zły? Bo to jest troszeczkę jak prokrastynacja, odkładanie robienia rzeczy na potem. I tak może być też z perfekcjonizmem. Nie należy mylić perfekcjonizmu z jakością, bo to nie zawsze idzie w parze. No bo jeżeli na przykład nie potrafię czegoś robić i będę chciał perfekcyjnie namalować obraz, to nawet jak będę się perfekcyjnie starał przez rok przygotowywał do namalowania tego, to ja prawdopodobnie tego tak nie zrobię, bo nie będę potrafił. Przez perfekcjonizm tym bardziej nie zacząłbym tego robić. Czy będę chciał perfekcyjnie zagrać jakąś solówkę na gitarze, nie potrafiąc za bardzo na niej grać, to nawet jak będę perfekcjonistą, to przecież mi nie wyjdzie. Bo tu trzeba mieć doświadczenie. Mogę poprzez popełnianie błędów zdobyć doświadczenie. A perfekcjonizm przeszkadza w popełnianiu błędów. To, co teraz zagrałem, wcale nie musi trafić gdziekolwiek dalej, bo to może być tylko początek. Jakieś poszukiwania, które potem przerodzą się w zupełnie inny instrument. To, co odróżnia amatora od profesjonalisty. Amator myśli, że dzięki perfekcjonizmowi wszystko będzie wysokiej jakości, wszystko będzie dobre. I uważa, że tylko będąc perfekcyjnym, idealnym, można tworzyć. Co przez to prowadzi do tego, że albo się przestaje tworzyć w ogóle, no bo nie jest się w stanie sprostać tym wygórowanym oczekiwaniom.
Jak perfekcyjnie do czegoś podchodzę, to często po prostu przestaję tworzyć, bo oczekuję czegoś, co jest niemożliwe. I do czego to prowadzi? Zamiast tworzyć, to zamartwię się tym, że nie jestem wystarczająco dobry, że wystarczająco dobrze mi nie idzie i przez to właściwie niczego nie kończę. Natomiast profesjonalny artysta jest świadomy tego, że jest nieidealny, że popełnia błędy, jest świadom swoich niedoskonałości i też wie, że niedoskonałość i brak perfekcjonizmu może go gdzieś doprowadzić, bo błędy często są czymś, co prowadzi w taką stronę, której nie dałoby się znaleźć. I gdy coraz mniej zacząłem się bać błędów, tego, że hej, ten błąd jest fajny, dobrze go popełnić, to bardziej mi się chce robić nie tylko muzykę, ale coś namalować, pisać książkę. Odzyskałem chęć do robienia muzyki, którą na pewien czas straciłem. I nie czerpałem z tego przyjemności, nie czerpałem przyjemności z nagrywania też filmów dla was, bo chciałem, żeby one były perfekcyjne, idealne. Ale potem po napisaniu książki i w trakcie pisania zgłębiłem ten temat i stwierdziłem, jebać to, po co mam być idealny? Specjalnie teraz nagrałem kawałek, którego jakoś mocno nie miksowałem, tak jak czułem, nie napisałem tekstu, tylko właściwie to powstało z freestylu, możecie go zobaczyć na moim drugim kanale i on nie jest perfekcyjny, ale to celowo dla mnie było istotne, żeby on po prostu był szybko zrobiony, niedomiksowany, nieperfekcyjny, ale specjalnie. To był jakby świadomy zabieg, żeby wywalczyć to z siebie, wyrzucić z siebie i zobaczyć, że ej, zrobię coś nieperfekcyjnie, nic się w sumie nie stało. I zbytnio nie przykładam uwagi, co z tego wyjdzie, no po prostu mam chwilę wolną i nie oczekuję od tego jakiejkolwiek perfekcji. Jak się jej wyzbyć? Zdać sobie sprawę, że nikt nie jest idealny i nie ma czegoś takiego jak idealne twory, że za każdym razem wyjdzie coś idealnego, coś dobrego. Błędy są czymś dobrym, o ile się wyciąga z nich wnioski. No bo błąd popełniony tak, że przez rok robię tę samą melodię albo w taki sam sposób i to kompletnie nie wychodzi i nie zastanowię się, dlaczego to nie wychodzi, to faktycznie to jest błąd zły. Ale gdy popełnię błąd i na przykład nagram wokal i on coś dziwnie brzmi I zastanowię się, ok, co jest nie tak z tym wokalem, przeanalizuję, dlaczego to jest źle nagrane, postawię gdzieś indziej może mikrofon, może inaczej panele akustyczne rozmieszczę i zobaczę, to brzmi lepiej, no to to jest dobry błąd, bo bez tego błędu nie doszedłbym do tego, jak nagrać ten wokal dobrze, czy jak tam zrobić jakiś beat, czy cokolwiek, co tam tworzycie. Oh yeah! Perfekcjonizm też rodzi pewnego rodzaju strach przed tym, żeby zacząć tworzyć w taki sposób, jaki naprawdę się czuje i to, co się widzi, to, co się chce przekazać. Ja przez to bardzo mocno się wstrzymywałem przed tym, że hej, przecież może mi jakby nie powinienem, nie wiem, rapować sobie, śpiewać, bo tego nie potrafię, ale przecież mogę się tego nauczyć, jeżeli tego naprawdę chcę i nie muszę od razu być perfekcyjny i nie będę. I ten perfekcjonizm w dużej mierze bierze się z tego, że chcę coś udowodnić komuś. Czy to bliskim, rodzicom, czy sobie. No bo nie chciałbym, żebyście na przykład powiedzieli, co on gada, jaki on jest głupi, albo jaką beznadziejną muzykę robi, nie? Ale robiąc i wypuszczając coś publicznie, jest się z góry na tym skazanym. Nawet jeżeli zrobi się coś teoretycznie perfekcyjnie, bałem się opinii, czyli przez to udawałem jakieś rzeczy. Chciałem być lepszy. No i to w muzyce się potem przekłada, że ta muzyka jest nienaturalna, była nienaturalna i ja byłem z tego niezadowolony tym bardziej. Jeszcze zostało trochę książki, jak coś, jest link w opisie, zanim dodruk będzie. Tutaj też jest o perfekcjonizmie, jak z nim walczyć. O, i kolejny przykład nieperfekcjonizmu. Kiedyś zarzuciłem granie na gitarze, więc przez długi czas bardzo nie grałem na niej. No i jednak to skutkuje tym, że dużo, dużo słabiej gram na tym instrumencie. Ale w sumie, no co z tego, ja chcę tutaj coś ponagrywać, może coś mi wpadnie z tych eksperymentów. Nic nie jestem w stanie czegoś satysfakcjonującego z gitary znaleźć. To jest kolejny błąd, można by tak rzec, ale nie do końca, bo szukam, bo muzyka i tworzenie to też jest eksperyment, poszukiwanie jakichś rzeczy, które zaskoczył. Perfekcjonizm pojebany, który nie da cyfry. Moje cyfry są już policzone, na nagrobek zbieram. Ej, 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 ej. Teraz pewnie też zafałszowałem, ale co z tego? Ale co z tego? Dobra, bitu nie skończę, bo muszę lecieć. Nie jest perfekcyjny, bo to taka zabawa. Także trzymajcie się, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. Kłaniam się.